No, już ślicznie wyglądasz. Pokaż, jakie masz. Ojej, jej, takie masz na włoskach, tak? <laughs> Pokaż, jakie masz na włoskach. Pokaż. Taką mam wstążeczkę, jestem dziewczynką.
Ja jestem elfem z czapeczką na głowie. Karolcia jest drugim elfem, już bez czapeczki. Wow.
Bawełna.
<laughs>
Teraz no pomóż mi.
<laughs>
I mąka ziemniaczana.
Zasypuje się tą mąkę do tej pianki po goleniu.
Tak. Tak.
I co z tego powstanie?
Sztuczny śnieg, Karolcia, nie dotykaj.
Sztuczny śnieg. No już będzie, już.
To mogliśmy to na schodach zrobić.
Olusia, czemu na schodach?
No, nie byłoby takiego bałaganu tutaj.
Ha, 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 mamy cyratę. <laughs>
Obawiam się, że ta cerata wiele nie pomoże.
<laughs>
Jeszcze to jest takie miejsce, więc...
Też masz rączki brudne? Pokaż.
On ma z wszystkiego rączki brudne.
Też. Też są brudne, też są brudne.
Ona ma z wszystkiego, zobaczcie. O, no Karolcia, pokaż. No, widzę. Ja wszystko chciałam czyścić.
No. Uwaga.
Tu jestem, Karolcia. Tutaj.
Mało tego jest.
Mało tej pianki.
Karolinie wystarczy.
Tak?
Ale ekstra. A jak to się tak zrobi? To się...
Mhm.
Wow, jakie bardziej takie konieckowe. Widzicie? <laughs>
No, uwaga. Sztuczny śnieg!
Woohoo! Mamy zwierzątka! Mamy misia, pingwinka, no bo przecież musi być na śniegu pingwinek, tygrys, żyrafa i wiele innych zwierzątek.
Mhm. Proszę, Karolka, masz.
Ja je pokażę.
No. Proszę bardzo.
No bawmy się! Woohoo!
Idę jeszcze po resztę pianki.
Dotknij, dotknij, nie bój się. Śmiało. No, ciap. Ciap. No, dotknij, nie ma co. O, ja jeszcze tutaj go wyskrobię. Grom, grom, grom. Sztuczny śnieg jest fajny, to jest fajne. Takie miękkie. O, a teraz czas, żeby pingwinki zamieszkały na sztucznym śniegu. Uwaga. O, pingwinek.
Może jakiś piesek do niego przyjdzie. No w ogóle super zabawa, bo to wszystko się tak fajnie przyczepia. Wow!
Ostrożnie, ostrożnie, bo ja to mam jeszcze nie zrobione.
Zo.
Nie, to nie zoo!
No jak nie, jak są zwierzątka?
Zoo na śniegu?
Zimowe zoo. O, Karolina już zaczyna.
Wow!
Bitwa. Bitwa na śnieżki.
<laughs> Ej, ej, ej. Tak nie.
Łapać! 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 No trzeba jest!
Ej.
Tak nie wolno, bo mamusia zabierze.
Co ty się uczysz się fruwać?
Ej!
I jeszcze nogami w to wejdziesz. A jak?
Hej, na co czekacie? Chodźcie! Dla mnie tu jest bardzo zimno. Nawet tu trawy nie ma. Trawy? Tutaj nie ma w ogóle trawy. Przecież to Antarktyda. Tu jest sam śnieg. Ani karmy, ani trawy, ani pobiegać gdzieś. A dla mnie to tam obojętne, ale nie ma tutaj gdzie spać. Nawet jakiejś poduszki nie ma.
I wszędzie zimno.
I wszędzie zimno. Trochę go przypłaszczymy. Lodu to nie przykujesz. Czym? Tylko spadniesz do wody. Ja tam umiem pływać. Umiem, umiem. Zabawa jest super, także też bardzo mi się podoba taki śnieg. Sztuczny śnieg to po prostu fajna zabawa. Do zobaczenia.
Jestem przebrana w nowe spodenki i w nową bluzeczkę. Mogę teraz znowu brudzić. <laughs> Co idziesz na kolankach? Na nóżki wstań. Wstawaj, hop, na górę. O tak. No. <laughs> Tak, chodź do mamusi. Chodź, chodź, chodź.
No, także wszyscy się już zapoznali.
Chodź, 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 chodź. Tak.
Ja tam nie jestem.
Brawo, brawo, brawo. Nie, idziesz. Idziesz tam. Mhm. No.
Chodź, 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 tutaj. Halo, halo.
Tu jest okno.
A teraz tatusia idź. Gdzie tatuś? Tatusia idź. <laughs> A każdy sposób jest dobry.
Hej, hej!
Biegiem, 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 biegiem. Chodź.
Okres mamy międzyświąteczny, ale pogoda spłatała nam figla i cały śnieg zszedł. Nie można iść na sanki.
No właśnie.
No to coś będziemy robić, ponieważ jutro jest sylwester. Tak?
Ale ekstra.
No, to będziemy robić pracę sylwestrową. Zrobimy tak. Miasto, budynki, tak?
Mhm.
I sztuczne ognie. Tego użyjemy pasteli olejnych do wybudowania, do zrobienia budynków, a takich Brokatowych klei do zrobienia.
O, to są klei. Już nam trochę się wykończyło, musimy kupić nowe.
O, musimy, ale jeszcze mamy, bo aż dużo mamy.
Jeszcze mamy, no.
I niebieskie, i żółte, i różowe, dużo jeszcze mamy. Zrobimy fajerwerki. Dobra, to zaczynamy od budynków, tak?
Od budynków, no.
No to dobra. Uwaga. W drugą stronę.
Mhm.
To trzeba zrobić tak. Wybudować, narysować blok. Pastele olejne się rozściera, tak?
Tak.
Wtedy jest ładniejszy efekt. No, trzeba robić okienka. Proszę bardzo. I następne budynki. No też żółtym, też białym, też białym, a żółte mogą być w środku okienka.
Też białe. Mhm. Jeszcze dach.
I jeszcze dach. Mogą być, jak się pali światło, to jest na żółto.
Mhm.
Mhm.
A teraz zrobimy.
Następnie większe, mniejsze, jakie chcesz. To będzie chyba teraz blok, co?
Mhm.
Mhm. Będzie ładny efekt. Drzwi, tak? Ekstra. Mhm. I dach. O, taki wielki dachu, żeby nam się mieściły fajerwerki.
Będą się mieścić tutaj, przynajmniej na dachu.
Mhm. No to pastele są już nam niepotrzebne. Uwaga, zaczynamy. Jakie chcesz kolory?
Mhm. Fiolet.
Mhm. Fiolet, róż, zielony.
Dobra, a jak takie gwiazdki jakby? Pokaż.
No takie. O.
O, leci coś jeszcze.
Leci. Hop. Hop, tak? To jest akurat zielone, żeby było mało widać.
Ślicznie.
Fajerwerki, widzisz? O, tak.
Jezu, do mnie...
Tak. I teraz takie kropeczki gdzieś, o, tak na końcu. Takie kropeczki. No, <laughs> dobrze. Niech będą. Jakie jeszcze robisz?
Ja zrobię teraz bardzo kolorowe.
Bardzo kolorowe.
Zacznijmy od różowego.
Mhm. Mhm.
Czy coś tam jeszcze leci?
Na pewno, tylko trzeba mocno
Mhm.
przycisnąć. Fajerwerki!
Uhu!
Jupi! To jest.
Ale kolorowe.
Mhm.
Teraz zrobimy sobie jeszcze taki jasny żółty. O taki. Jeszcze można tu jakoś na dole, co? Czy trzeba?
Mhm. Tu jeszcze jakiś malutki możesz zrobić. Tu możesz dużo fajerwerków.
Wow!
<laughs>
<laughs> Zaraz go tu wyprostujemy. I jeszcze sobie może zrobimy koło tego taką Wow!
Uwaga, uwaga.
Ubrudziła się już?
<laughs> Nie.
Na szczęście.
Już masz petardę na ręce.
<laughs> Ubrudziła się? To dobrze. To ja już lepiej wolę mieć petardy tutaj na łokciu.
No, chciał petardę.
Ale ciekawy kolorek.
Masz?
To chyba czarne, nie?
Nie.
Nie.
Ui, ui. Jakie fajne. Ale to jest taki zielony, taki mocny.
Taki mocny zielony.
Jakby się przybliżyło, patrz.
O.
Ale się dzieje! Wow, przepięknie.
Halo, machamy.
Papa zrób. Papa.